Dzisiaj mamy do czynienia z problemem, który zgłasza kierowca, że w autobusie Mercedes Citaro wersji 2 z 2016 roku występuje usterka przednich drzwi. System zgłasza błąd, instalacja zaczyna dziwnie się zachowywać, drzwi samoczynnie się otwierają, zamykają. Niestety błąd występuje sporadycznie. Po podłączeniu komputera okazało się, że jest jakiś problem z zaworem drzwiowym drugiego skrzydła przednich drzwi. Zwarcie na kablu bądź uszkodzony sam zawór, element 41Y02. Tak wygląda zawór drzwiowy. Steruje otwieraniem, zamykaniem drzwi i komputer zgłasza usterkę, że albo zawór jest uszkodzony, albo któryś z kabli doprowadzających sygnał z czujnika ciśnienia może być zwarty do masy. Problem polega na tym, że błąd występuje tylko sporadycznie i bardzo ciężko jest go powtórzyć. Włączamy zasilanie. Jak widać, w tym momencie na desce rozdzielczej nie pojawia się żaden błąd. Przednie drzwi pracują prawidłowo i nie widać żadnych oznak zgłaszanej usterki. Spróbujemy dostać się do zaworu drzwiowego, który znajduje się pod klapą nad drzwiami. To jest właśnie ten zawór. Drzwi pierwsze, drzwi drugie, to znaczy skrzydło pierwsze, skrzydło drugie i po podłączeniu komputera jest jakiś problem w obszarze zaworu skrzydła drugiego. Zanim wymienimy sam zawór, warto sobie sprawdzić, czy przy włączonym zapłonie, czyli w momencie, kiedy drzwi normalnie się otwierają i zamykają, czy na którymś ze styków przełącznika ciśnieniowego jednego i drugiego nie mamy zwarcia z masą. Akurat w tym wypadku jest ok. Ani pierwszy, ani drugi przełącznik ciśnieniowy takiego zwarcia z masą nie ma. Sprawdźmy to jeszcze raz przy otwartych drzwiach.
Drzwi są otwarte. O, tu mamy masę, ok, czyli multimetr działa, ale już tutaj, już tutaj i tutaj nie powinno być. Zarówno tutaj i tutaj też nie powinno być. Czyli zwarcia z masą na kablach nie ma. Sprawdziliśmy kable przełączników ciśnieniowych, czy zarówno przy otwartych, jak i zamkniętych drzwiach nie ma na nich zwarcia z masą. Okazuje się, że z okablowaniem na 99% wszystko jest w porządku. Zatem zajmiemy się wymianą samego zaworu. Zanim jednak przystąpimy do wymiany, dobrze jest odłączyć sobie główne zasilanie dla bezpieczeństwa układów elektronicznych. Zatem idziemy wyłączyć prąd. Główny wyłącznik zasilania. I teraz możemy przystąpić do demontażu i wymiany samego zaworu. W przypadku, kiedy nie posiadamy przy sobie schematu elektrycznego, ewentualnie schematu dotyczącego podłączenia przewodów pneumatycznych, warto sobie takie przewody elektryczne, jak i przewody pneumatyczne oznaczyć w jakiś sposób. Ja do tego celu używam zwyczajnej taśmy maskującej. Tutaj mamy port 23, tutaj mamy port 22. Główne zasilanie powietrza, gruby przewód. Akurat z tym nie będziemy mieli kłopotu, bo jest on najgrubszy, ale dla zasady można sobie go oznaczyć i ten główny port akurat w tym zaworze ma numer 11 i dwa przewody cieńsze, numer 41 i numer 42.
Prąd mamy odłączony. W głównym wyłączniku możemy spokojnie odłączyć wtyczkę zasilającą i konektory z przełączników ciśnieniowych. Je też oznaczymy w widoczny sposób, żebyśmy ich nie pomylili. To jest przełącznik ciśnieniowy portu 23, a drugi pozostawimy nieoznaczony, będziemy wiedzieć, że to jest port 22. W układzie prawdopodobnie jest powietrze, zatem po odłączeniu przewodów powietrznych będziemy mieli wyciek powietrza. Najłatwiej jest to zrobić, wpychając przewód do środka. Jeszcze raz, wpychając przewód do środka i naciskając tutaj tulejkę, która biegnie dookoła samego przewodu. Mamy nowy zawór. Przed montażem należy sprawdzić, czy wszystkie odpowiednie połączenia są odpowiednio wyprowadzone, czy wszystkie zaślepki znajdują się we właściwych miejscach. Generalnie sprawdzamy zawór przed założeniem, czy możemy go zamontować. Na wszelki wypadek sprawdzamy, czy któryś z pinów wewnątrz złącza wtykowego nie jest uszkodzony i montujemy. Zawór zamontowany, podłączamy przewody pneumatyczne zgodnie z opisami, których dokonaliśmy wcześniej.
Główne zasilanie, przewody wyprowadzenia siłownika drzwi i okablowanie czujników ciśnieniowych, w zasadzie przełączników ciśnieniowych. W związku z tym, że w środku jest tylko zwyczajny kontakt, kolejność tych złączy nie ma dla nas żadnego znaczenia. I na koniec wtyczka zasilania. Zawór zamontowany. Włączamy główny włącznik zasilania. Włącznik włączony. Uruchamiamy zapłon. W związku z tym, że w układzie teraz nie ma ciśnienia, będziemy musieli uruchomić silnik. Silnik pracuje, nabijamy sobie ciśnienie do zbiorników powietrza. Przełączniki otwierania i zamykania drzwi na desce rozdzielczej pulsują. Oznacza to, że albo, tak jak w naszym przypadku, brak jest ciśnienia odpowiedniego w układzie, albo występuje jakaś usterka. Brak ciśnienia jest również rodzajem pewnej usterki. Przełączniki otwierania, zamykania drzwi przestały migotać, zatem ciśnienie osiągnęło odpowiednią wartość i można drzwi otwierać i zamykać. Po takiej czynności wymiany zaworu warto ustawić odpowiednie położenie drzwi, zapamiętać je w pamięci. W tym celu przełączamy przełącznik 01 w pozycję 1. Naciskamy przełącznik zamykania drzwi, trzymając go do momentu, kiedy mignie jednokrotnie światło nad drzwiami. Jest. Robimy to samo dla otwartych drzwi. Naciskamy, trzymamy. Drzwi się otwarły, czekamy na sygnał. OK. Pozycja drzwi została zapamiętana. Przełączamy z powrotem przełącznik na 0 i możemy operować drzwiami.
Jak widać, po wymianie zaworu drzwiowego wszystko poprawnie działa. Wygląda na to, że problem został rozwiązany. Ale czy na pewno, to się okaże dopiero po dłuższej jeździe.
Po wymianie zaworu drzwiowego należy upewnić się, że w pamięci komputera nie ma żadnych błędów. Jeżeli są, należy je wykasować, wykonać jazdę testową i sprawdzić ponownie, czy jakiś błąd powrócił. Jak widać, moduł drzwi numer 1 nie ma żadnej usterki. Ok, zatem czeka nas jazda testowa i kontrola po powrocie.
Jedziemy na test drive, wykonamy kilkukrotne otwarcie, zamknięcie drzwi. Zobaczymy, czy wymiana zaworu drzwiowego przyniosła oczekiwany rezultat. Na desce rozdzielczej nie ma żadnych błędów. Drzwi otwierają się i zamykają prawidłowo. Kolejna próba otwarcia, zamknięcia drzwi. Wszystko wygląda ok. I poczekamy, czy kierowca nie zgłasza ponownie usterki. Po wymianie zaworu drzwi i wykonaniu jazdy testowej nie udaje nam się powtórzyć usterki, którą zgłaszał kierowca. Wcale nie oznacza to jednak, że na 100% usunęliśmy przyczynę zgłaszanego błędu. Wysyłamy autobus do normalnej eksploatacji i będziemy czekać, aż kierowca potwierdzi prawidłowość działania systemu.